Witam Was serdecznie. Czekajcie, zamknę furtkę. Chciałem Was powitać na kanale To Musi się Udać. Ci, co już oglądają, wiedzą, o czym jest kanał, a mianowicie kanał jest o moim powrocie do Polski. Kurde, zimno coś. Powrocie do Polski. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to ja Cię z tego miejsca zachęcam do przejrzenia innych materiałów, zanim zdecydujesz się ocenić kanał, to będzie mi bardzo miło, jak zapoznasz się z całym materiałem. Kanał jest poświęcony o moim powrocie do Polski, ale przede wszystkim jest o mojej budowie, o, budow- o mojej budowie, wróć, o mojej budowie mojego domu, tak? Źle poszedłem. O budowie mojego domu, który buduję w Polsce. Mówią, że buduję pałac. Pod koniec, jak dotrwasz do tego, pod koniec filmu, na pewno zobaczysz propozycję do, do przejrzenia, tak? Przerzucę kamerę na drugą rękę, żeby było lepsza jakość. Yy, tematem moim dzisiejszym będzie tak na szybko, bo jak wiecie, co piątek wrzucam materiał jakiś, tak na szybko o tym, czemu już nie zamierzam wracać do Anglii i nie zamierzam brać, że tak powiem, udziału w tym cyrku. <laughs> Oczywiście sobie żartuję, jak znacie moje poczucie humoru, to możecie wiedzieć, że, że ja sobie pół żartem, pół serio o tej Anglii, ale do czego dążę? Moi drodzy, dążę do tego, że nazywałem rzeczy po imieniu. Czasy Anglii się już skończyły. Czasy Anglii się skończyły. Ja jestem emigrantem zarobkowym, a jeżeli jestem emigrantem zarobkowym, to mam kalkulator. Kalkulator i liczę, co ile kosztuje. Jeżeli budżet mi się nie spina, to najzwyczajniej w życiu, w sensie budżet się nie spina. Chodzi o to, żeby iść do góry, a nie stać w miejscu, bo większość naszych rodaków stoi w miejscu, tak? On tylko ma na jedzenie, na, na, na jakieś tam lekkie przyjemności i lekkie przyjemności. Mam nadzieję, że nas nie zagłusza. Lekkie przyjemności ma i on już myśli, że jest królem życia. Otóż, moi drodzy, tak nie jest, bo w Anglii jest dosyć wszystko dość drogo. Jeżeli nie masz dobrej pracy, z naciskiem na dobrą pracę, niech tam te Janusze biznesu się nie wypowiadają, że było się uczyć, było się tego. Słuchaj stary, ja po angielsku kurwa gadam. Pracę jaką chcę, taką sobie mogę znaleźć, jaką chcę. Ale to już nie ten czas, kolego. To już nie ten czas, nie ta, nie, nie ta pora, bo, bo koszty życia przerastają. Nie wrócę do Anglii dlatego, że chociażby chcę, żeby moja córka wychowywała się w Polsce. Chcę, żeby miała całą rodzinę w Polsce. Chcę, żeby O panie. Chcę, żeby miała całą rodzinę w Polsce, chcę, żeby... Kurczę, ale mnie zagłusza. Chcę, żeby miała całą rodzinę w Polsce, chcę, żeby po prostu moja rodzina, jak mówił Kargo i Pawlak, cytując klasyka, żeby nasze kości nie szukały się po świecie. I stąd moja, moja ta, że tak powiem, yy, kurczę, bo brakuje mi tych słów, decyzja. Stąd ta moja decyzja, że trzeba wracać do Polski, bo, bo funkcjonować w taki sposób, no raczej się nie da, tak? Raczej się nie da. Kurde, latają. Raczej się nie da funkcjonować. Sorry, że tak, bo ten samolot mi rozbija i nie wiem, czy mnie dobrze będzie słychać. Funkcjonować w ten sposób się nie da. Ja wolę, że tak powiem, żyć w, w kraju, w którym wiem, że moja córka będzie wychowywana, będzie wychowywana, źle się wyraziłem, moja córka będzie, bo ten samolot, samolot mnie rozbił, że moja córka będzie, e, kurczę, no wiecie, ja wiem, jak życie wygląda w Polsce, ja chcę, żeby moja córka wróciła do Polski, e, chcę drugie dziecko i chcę po prostu funkcjonować trochę inaczej. Mi się nie podoba ta szkoła tutaj, nie podoba. Zaraz się wypowiedzą, szkoła Cambridge najlepsza, a mnie to w poważaniu mam to, w poważaniu mam to. Uwierzcie mi, że w Polsce też są szkoły, szkoły, które te, a te Cambridge, o Cambridge, o Cambridge, oglądają się chłopie jeden z drugim filmów i pieprzysz głupoty takie, że się tego słuchać nie da. Sprawdź sobie y, statystyki, a co mnie statystyki obchodzą? Statystyki wymyślili ludzie, którzy, którzy, którzy mówią, że coś jest lepsze od czegoś, tak? Więc trzeba sobie samemu powiedzieć, co jest dobre dla ciebie, byku, a nie dla, yy, dla kogoś. Nie wrócę do Anglii, ponieważ przeżyłem tutaj już trochę. Wiem, z, z jakimi ludźmi ma, ma się tutaj do czynienia. I klimat ten tutaj kompletnie mi nie odpowiada. Kompletnie mi nie odpowiada ten klimat, kompletnie powiem szczerze, że źle się czuję w tym klimacie tutaj. I ja, broń Boże, byku, nie mam nic do ludzi, którzy zostają. Chcecie funkcjonować w ten sposób, chcecie sobie żyć. Ja wiem, się razy, pamiętajcie, każda, kurde, bo ja tak, wiecie, mówię, a zaraz się wyłapię jakiś jeden z drugim, z, z Jankiem jakimś przy, przy, przy żuberku i będą zaraz swoje mądrości życiowe opowiadać, tak? Wy tam sobie mądrości życiowe sobie możecie między sobą opowiadać. Jak siedzicie naprzeciwko, tak sobie opowiadajcie, nie? Te kawały. Także kto wie, kto, kto mieszka w Anglii dłużej niż, niż dziesięć lat, wie, o czym mówię, tak? I ja tym ludziom nie muszę tłumaczyć, nie? Nie szuka, nie, niektórzy ludzie na tym kanale szukają yy, przepisu na życie. Przepisu na życie. Yy, za, bo byś mógł to rozwidlić, mógłbyś to... Słuchaj, ja nie będę ci jeden z drugim Rozpisywał wszystkiego na kartce. Weź sobie długopis, tak? I sobie zapisz na kartce, sam sobie musisz, że tak powiem, yy, yy, kreować swoją przyszłość. <laughs> Kreować swoją przyszłość musisz, a nie ten. Nie wrócę do Anglii dlatego, że, że, że nic tutaj tak naprawdę nie ma. Nic tak naprawdę nie ma, co, co mi się podoba, tak? Jeżeli komuś się podoba mieszkanie tutaj, nic mi do tego, super, fantastycznie, bawcie się, niech będzie wam jak najlepiej. Ja chcę wrócić do siebie, dlatego buduję swój dom w Polsce i tam co niektórzy też mówią, po co ci taki wielki dom, po co ci takie coś. Słuchajcie, ja buduję dom duży, dlatego że czy tam moja rodzina, czy cokolwiek, coś się wydarzy, zawsze mogę ich do domu wziąć, tak? Ja mówię na przykład o swojej mamie, jak będzie kiedyś starsza, będzie potrzebowała e, opieki, bo pamiętajcie, byki, każdy z nas się kiedyś zestarzeje. A jak każdy z nas się zestarzeje, to będziemy szukali pomocy u kogo? U dzieci, tak? A jak sobie wbuduję dom, który ma, strzelam, sto metrów, to się będziemy gnieździć. Więc to jest taka moja mądrość, <laughs> mądrość życiowa. Mądrość życiowa, że ja wiem, byczku, że ty mówiąc do mnie, że mam dwieście metrów, czy tam trzysta, masz, a po co ci taki wielki dom, to, to, to. Chłopie, zrozum to, że ty w tym domu nie będziesz mieszkał. Jeden z drugim. Ja w tym domu będę mieszkał. O kurczę, ja w tym domu będę mieszkał, a nie ty. Kurde, jak to się otwiera. O tak. A nie ty. Więc nic ci do tego. Yy, dobra, bo ja tak przewinąłem tak szybko na szybko, co będziemy robić, ale sprawa też jest inna, bo będziemy, będziemy kończyć dom. Roboty co niemiara. Roboty co niemiara, bo będziemy yy, robić elektrykę teraz, bo to jest ostatni odcinek, który wam nagrywam z Anglii, bo będziemy teraz nagrywać z, z Polski całą serię i przez najbliższe, podejrzewam, parę miesięcy będzie tylko budowa. <laughs> Tylko budowa, już was nie będę męczył tymi historiami swoimi życiowymi, bo co niektórym to nie odpowiada, że znowu flaki z olejem, znowu, no ale panowie, no to jest kanał o moim powrocie, o moich przemyśleniach na temat życia w Anglii, o różnych tych sytuacjach, z którym co niektórzy naprawdę nie rozumieją, nie? Ja wiem, że tutaj, jak już powiedziałem wcześniej, każdy by chciał pójść tędy, kurde, pójść, każdy by chciał, żeby, żebym opowiadał jakieś historie, czy, chociaż ja myślę, żeby otworzyć drugi kanał o tych grubych historiach, które byku <laughs> cię powalą, cię powalą. I tam już będziemy lecieć bez, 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 bez hamulców, bo ja chcę, żeby ten kanał bardziej szedł o mojej budowie, o moim powrocie, a nie tylko o, o jakichś tam yy, opowiastkach wam, bo nie chcę was zanudzać tymi historiami, <laughs> zanudzać. Byście szoty robili, byście sobie <laughs> wysyłali nawzajem, no uwierzcie mi. E, oczywiście jak zwykle w kolejnym tygodniu lekko, lekko na luzie, żeby, żeby się po prostu wyluzować, a nie, a nie, czekajcie, bo się rozbiłem, wyluzować troszeczkę, więc nagrywam wam cokolwiek, żebyście wiedzieli, że żyję, tak, że żyję, że tematem odcinka dzisiejszym będzie byku jeden z drugim. Czemu nie chcę wrócić do Anglii? Już nie wrócę. Nie wrócę, bo po raz setnym nie chcę. Nie chcę. Kto żyje w Anglii, wie, wie, że tu jest Lipton. Lipton i mylić z herbatą Lipton. Dobra, co będziemy robić na budowie? Moi drodzy, na budowie będziemy robić tak. Pierwsza elektryka. Później wjeżdża hydraulik. Później wjeżdża posadzka, to się mówi? Posadzka? No chyba tak. Będziemy robić posadzki i to już będą materiały same z budowy. Nie będziemy tam robić dosłownie, nie będziemy już opowiadać wam historii, bo chcę wam przekazać wam całą budowę, jak ona wygląda, ile to będzie mnie kosztowało i gdzieś tam może jeszcze wrzucimy jakiegoś vloga z życia. Vloga z życia. Także kierownik budowy też mi ciśnienie podniósł, bo już mi drugi czy trzeci tydzień mi wymierza, wymierza yy, poziom posadzki. Mam dwa okna balkonowe do zamontowania, a nie mogę ich zamontować, ponieważ nie mam poziomu. Nie mam poziomu, więc muszę się uzbroić w cierpliwość i jestem zdany na jego łaskę. Także czekamy, panie kierowniku. Czekamy. A jak nie, to zrobimy materiał o panu. <laughs> Oczywiście żartuję, żarty żartami, moi drodzy. Także mam nadzieję, że was kolejny raz nie zamówiłem, nie znudziłem swoimi opowiastkami, gdyż, gdyż tematy się już <laughs> wyczerpują powoli. A nie chcę już używać jakichś przekleństw. Nie chcę troszeczkę, żeby ten kanał zeszedł na jakieś niższy tor. A, nagrywam to już drugi raz, więc nie wiem, czy o wszystkim wam powiedziałem, bo nie włączyłem mikrofonu i przez dwadzieścia minut gadałem do kamery bez mikrofonu. Może i dobrze, bo powiedziałem parę tam grubych rzeczy i po przemyśleniu <laughs> myślę, no to się jeszcze nie nadaje na internet. Także czemu nie chcę wrócić już do Anglii? Raczej już nie wrócę do Anglii, bo Anglia się skończyła. I na tym zakończymy temat, bo co mądrzejszy, to będzie zaraz opowiadał swoje historie. Ja wiem, że tam są Janusze, którzy zaraz będą mówili, ja jestem emigrantem zarobkowym. Ja zaznaczam, ja jestem emigrantem zarobkowym i ja przyjechałem tu po pieniądze. Ja chcę zarabiać pieniądze. Jak ja przyjeżdżaliśmy dawno temu, to, to te pieniądze jeszcze były.
A teraz tych pieniędzy nie ma. No to co ja mam? Udawać, że co? Że czarne jest białe? Weźcie się, chłopy. Ja wiem, że jak ktoś ma sześćdziesiąt plus lub tam pięćdziesiąt plus, no to on raczej <laughs> zostanie tutaj, bo ma benefity jakieś, bo ma jakieś tam swoje rzeczy, to on tutaj już będzie koczował, tak? To my to wiemy, nie? To już nikt nie musi mówić, nie? No i on się... Ta, ty, słuchajcie, zawsze najwięcej mają do powiedzenia beneficiarze. Oni mają zawsze najwięcej do powiedzenia, także utnijmy już ten temat, bo to już szkoda gadać. E, opcja druga, e, opcja druga, tak już wam powiedziałem, o, że to jest ostatni film, bo lecimy już w ten piątek, czyli nagrywam wam teraz z samego rana, pewnie wrzucę koło dwunastej, czy któreś tam e, odcinek. I moi drodzy, następny film będzie już z Polski. Z Polski będzie, więc serdecznie Was zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale. Serdecznie Was zapraszam do obejrzenia przeważnie z budowy odcinków. Wtedy ci, którzy jeszcze nie wiedzą, o czym mówią, wiesz, sugerują się tylko paroma filmami. Przejdź tam na dół i zobaczysz więc większość materiałów z budowy i wtedy będziesz swoje mądrości życiowe mógł opowiadać, tak? Że wracam bez niczego, że wracam do niczego, tak? Przejrzyj sobie materiały i zobaczysz, do czego wracam. Także dziękuję kolejnym subskrybentom, którzy przyszli. Mam nadzieję, że o wszystkim i niczym jak zwykle, bo to nie jest przewodnik jak dobrze żyć. Yy, a pamiętajcie o tym, że mam parę asów w rękawie i będę chciał pokazać na tym kanale, a kanał jest czysto dla mnie, więc chylę czoła po tej stronie budowa, po drugiej stronie budowa, a ja uciekam coś zjeść, ugotować i moi drodzy, do zobaczenia w najbliższy, oj kurde światło, do zobaczenia w najbliższy piątek o godzinie, myślę, koło trzeciej wrzucę wam kolejny odcinek już z budowy, tak, już z budowy, podzielimy go na, na wiele serii i będzie ok. Pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz przejrzyjcie materiały z budowy. Cześć.